Dzień dobry, Jerzy Petersburski Junior, a moim gościem jest Jakub Grzybowski, dyrygent, przewodniczący Samorządu Studentów Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, człowiek orkiestra. Przekonaj mnie i tych wszystkich, którzy dzisiaj siedzą, studentów, rodziny dalekie, bliższe. A propos twoich pasji, do czego mnie przekonasz?
Yy, przekonam przede wszystkim do jakiejś autentyczności wszystkich działań, które, które dotychczas yy, pełnię. Tak naprawdę odczuwam niebywałą korelację między zarówno tymi yy, zagadnieniami pod, potrzebnymi do zawodu dyrygenta, jak i tymi do samorządu. I ta właśnie spójność i jakby, i wspólny, wspólny, yy, wspólna baza, jakiś, mhm. nie wiem, cech, yy, bardzo mi sprzyja.
To jako ten człowiek, ta twoja osobowość kształtuje te pozycje, które zdobywasz, bo jako dyrygent praca z orkiestrą, a z drugiej strony jednak ta przyszłość takiego menadżera artysty, też w tobie to widzę.
Bardzo dziękuję.
A gdyby była taka możliwość lub tylko wybór, że albo, albo.
<laughs> No to jest wybór rodem z tragedii antycznej, ale <laughs> wydaje mi się, że, że jednak dyrygent, że to jest, zwłaszcza jakoś ostatnio tak nachodzą mnie takie refleksje, że, że jednak to jest ten prym, z którego wyszedłem i, i w razie naprawdę jakiegoś konfliktu to jest, to jest to, do czego wrócę.
O tym myślałem. <laughs>
Prawdę powiedziawszy, gdybym tego nie lubił, gdybym tego nie kochał, to, to bym tego nie zrobił, to po pierwsze.
Mhm. A co w tym jest takiego pięknego, fantastycznego, że nie da się tego nie kochać?
Wiesz co, Jurku, bo y, ja na przykład jestem taką osobą, że ja nie potrafię, gdybym się ograniczył do siatki godzin, do programu studiów, ja podejrzewam, że ja bym tyle dni mógł przeleżeć, nic nie robiąc, że mnie to osobiście przeraża. A tak naprawdę ym, ludzie, kontakt z ludźmi, zarówno jako dyrygent, jako przewodniczący samorządu, cały czas mam kontakt z kimś. To, to są spotkania, które inspirują. To jest, ym, ja zawsze mówię, że mi zależy na tym zarażaniu uśmiechem. Mhm. I, i ten uśmiech, ym, no niejako się nim trochę żywię. <laughs>
<laughs> Smakuje tobie <laughs> bardzo tak, ale oprócz tego uśmiechu jednak też masz te właściwości, w cudzysłowie, przywódcze, że to jest niezwykle trudne, tak mówiąc poważnie, stworzyć taką atmosferę, żeby była niezwykle przyjacielska atmosfera wśród kolegów, koleżanek, ale kiedy przychodzi coś, co trzeba zrobić, to to robią.
Bardzo. To jest faktycznie jakieś wyzwanie, które wiąże ze sobą ta funkcja, bo jednak zarówno Jak i ja, jak i inni samorządowcy ym, żadnego wynagrodzenia za swoją pracę ym, materialnego nie dostają.
Mhm.
No jest to funkcja z całą pewnością przejściowa, bo to są zaledwie y, dwa lata, bądź też rok w niektórych przypadkach. Ym, uczę się. Uczę się, to jest, to jest niebywały, y, niebywale skuteczny dla mnie poligon.
Jak być dobrym człowiekiem?
Hmm. Słuchać. To jest właśnie, to jest ta kompetencja y, zarówno właśnie dyrygencka, jak i liderska. Tylko wtedy jakby jesteśmy w stanie być otwarci na to, co się dzieje wokół.
A że ty masz dobry wzrok, to obserwujesz, co się dzieje wokół i słuch równie dobry. Także trzymaj tak dalej. I moim gościem był Jakub Grzybowski. Bardzo serdecznie dziękuję, a my się widzimy niebawem. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję, Jurku. Do widzenia.
Dziękuję.